Zapraszają Śląska Organizacja Turystyczna oraz Zespół Pieśni i Tańca Śląsk. Więcej na śląskiesmaki.pl.
Producent reklamy wizualnej Red Eye w Piekarach Śląskich pilnie zatrudni pracowników ogólnobudowlanych oraz osoby do przeuczenia. Oferujemy atrakcyjne wynagrodzenie i stabilne warunki. Jesteśmy liderem w branży od ponad 20 lat. Więcej informacji pod numerem 536 979 687.
Bonnie Tyler powraca. Po fenomenalnych majowych występach w Niemczech czas na koncert w Katowicach. 22 czerwca, Spodek Katowice. Bilety do nabycia w serwisie artbilet.pl. Bonnie Tyler na żywo to show, na którym trzeba być. Na koncert zaprasza agencja Your Events Art oraz artbilet.pl. Mecenasem koncertu jest Amber Blue Wellness and Spa nad Bałtykiem.
Ale się zachmurzyło. I co ci teraz po tej fotowoltaice? Dlatego kupiłem fotowoltaikę z magazynem energii. Panele łapią światło, kiedy świeci słońce, a nadwyżki są magazynowane. Korzystam z niej, gdy pada deszcz lub wieczorami. Przechowuję